Za górami, za lasami, gdzieś w Polsce, a dokładnie w Zakościelu, w chrześcijańskim centrum Proem. Mikołaj wstał pewnego ranka, rozejrzał się po swojej chatce pełnej paczek i zawołał:
Ho, ho, ho! Czas się wziąć do roboty. Zapraszam wszystkie dzieci. Zapraszam do mojej mikołajowej chatki. Czekają tu na was prezenty, pachnące ciastka i kubki gorącego kakao. <laughs> A w mini zoo już niecierpliwią się moje zwierzęta. Osiołki, króliki, owieczki, kuski, kucyk i alpaka. Poznacie też moje pomocne elfy, które potrafią rozśmieszyć nawet renifera. Przyjedźcie, czekam na was. Fotkę zrobimy razem, mam nowe sanie. Zabierzcie przyjaciół. Pozdrawiam, wasz Mikołaj z Zakościela. Do zobaczenia. Ho, ho, ho!